No nie wiem, czy duże, to zależy, no. Po ilu piwach, nie? <laughs> Znaczy wiesz, no sprawdź sobie tam, nie pamiętam. Dla mnie to tam wiesz, no.
Styl Wuju.
Nie takie duże w sumie. Chodź, kurwo, ty.
Biegnę.
Nie, do niego mówię. Ten z papierem toaletowym. Ja go roluję, nie? Tylko chuj, wiesz, na dystans mnie bierze, wiesz, o co chodzi.
Wiem, o co chodzi.
Pas pierdala teraz wafel jebany. A idę, kurwa, a chuj, zginę to zginę.
Uciekaj.
Może ci najebie. A jak nie? Papa, najebie mu? Najebałem, najebałem, ty! Udało się.
Uciekaj, uciekaj. Schowaj się tu, zabij miniony i do miasta idź.
Weź do miasta, kurwa. O, teraz pierdalam. O, ale hardkorowiec ze mnie, co? <laughs> Nie?
Mądry.
Ty, jestem hardcorem, dobra. A nie, czekaj jeszcze, no trzeba jej najebać. O tych, kurwa, Pokemonów. Uważaj, bo wieża jak pierdolnie. No właśnie, o tym mówię.
Moje ostrze jest twoje.
To zaraz te Pokemony i wyjdą. Ho, wieżę rozjebiemy, damy radę, co? Dawaj, nakurwiamy ją. Dawaj, w pizdę ją, w pizdę ją. Tu, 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 pak szybko. Tu, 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 jeszcze wolno, nie? Napierdalam.
Ja wolno biję, jeżeli tak szybko wali, coś bym po niej dawno.
Styl Wuju.
Dawaj, rozjebiemy ten kryształ Pokemonów.
Dawaj szybko idź. <laughs>
No, ten kryształ, kurwa, Pokemonów. Mi to się trochę StarCraftem kojarzy, wiesz, ta gra. Weź go zajmij, zajmij go!
Mi też. Co ty?
Bo mnie zajebie, ja rozjebię to. Dobra. Nie wiem, czy mu najebie, wiesz? Od wieży go odciągnijmy. To mu może najebie. O kurwa, suka, suka. Suka przyszła.
Gdzie?
No zobaczy się. Dobra, wycofuj się. Wycofuj się, bo ja ci nie pomogę, ja sama mało HP mam.
Pokażę ci ścieżkę.
Powiem ci jedno, w krzaki...
Patrz teraz. Patrz teraz na moje HP, pa.
Co to kurwa?
Pa.
Dobra, ja do miasta spierdolam, nie ma to co tu siedzieć.
Ja też.
W krzaki i do miasta. <laughs> Jak to jeden ziomek powiedział, bo Polak. W krzaki do miasta. <laughs> Wskakuj. A mówi, gdzie ty? Ja pytam się, gdzie ty idziesz? A mówi krzaki. A po chuj. A on mówi, w krzaki i do miasta.
Nie bój się nic.
A, no też lubię krzaki. No,
Patrz, teraz sprzedaj kilka tych itemów i kup ostrze nieskończoności.
no pierdolę twoje ostrze, no. Ja mam swój styl.
Będziesz dużo bił.
Ja tak dużo biję.
Jak tam sobie chcesz, ja cię
Oczywiście.
Kurwa, jak ja grałem tym Lee 3, czy jak on tam, nie?
potem...
To wiesz co, ja inwestowałem w tego, w atak tylko, nie?
No Lilsa.
To miał 400, prawie 500 miał, czaisz?
Ła.
Pokażę ci ścieżkę.
Pomyśl, jak wykurwił.
Patrz.
On z nogi.
O której dzisiaj wrócisz?
Nie wiem, czy dzisiaj wrócę w ogóle. <laughs> Może jutro wrócę o północy, czy której. Wiesz, libacy się szykuje. Wziął się szybko biłem, ty.
Dobra, o której z roboty wracasz?
Za mną.
<laughs> No ty zobaczę tam na Skype'ie, zobaczysz, nie? Ja nie wiem, bo wiesz, wszystko się zmienia, nie? Nie.
To jakiś nobów zwerbuj, to żeby wiesz, żeby nie z botami grać, żeby bić ten. Żeby bić, wiesz o co chodzi. No, bo żeby mniej było ludzi, nie było dużo, bo jak dużo jest to wiesz, ciężej, nie?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Chodzi o to, żeby nabić te wygrane, nie? Wiesz o co biega, nie?
No.
To weź zwerbuj jeszcze jakiegoś noba, będzie 2 na 2, ale bez kompa, nie?
No ja.
Dla mnie ziomka i dla ciebie, nie? Dobra, czekaj, czekaj.
Takiego ziomka, żeby nie umiał grać, o?
O, chodź tam pomożemy.
Ej, oni tu wjeżdżają do nas, nie?
A, tam trzeba pomóc, czekaj.
Dawaj, dawaj w dronę.
Mi się pojebało tu. A, w tą sukę gonisz. Czekaj, czekaj, zapomniałem o tym. Już idę, już idę.
Seryjny zabójca.
Dobra. Dojebałem, dobra.
Unicestwieni.
Chodź, idziemy ten, chodź ziomek. Pak szybko nakurwiam.
Chodź tam.
Pak nakurwiam szybko, ty.
Oczywiście.
<laughs> Szybki jestem, nie?
Już nie uciekaj.
Ja sobie chodzę.
Ej, to ja też takim hardcorem będę, czekaj.
No, a ty jesteś za cienki w uszach. <laughs> Nie żartuję. Dobra, ho, wieża. Nakurwiajmy wieżę. Bom, bom, bom.
I kryształ Pokemonów, czekaj, uleczę cię.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No, dzięki, dawaj. Rozjebiem ten chujstwo. Chuj, by wygraliśmy. Pa, 28 minut, kurwa, wygraliśmy praktycznie, nie?
No.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Jakbyśmy chcieli. Dawaj, rozjebiemy i chuj tam. Bo mi się giga naćpa, nie? Znaczy ten, no.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, patrz, Urus, ty! Widziałeś?
O Jezus Maria.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Widziałeś jak Urus? Duży, nie?
No.
A, i frajerzy, gincie. Patrz jak ja szybko nakurwiam, patrz, szybko chodzę, nie? 570 z tym czarem mam, nie?
To idealnie.
Nob game. <laughs>
Zwycięstwo!
A ja tak o, wchodzę, ty, i nob team pisze. Dobra, to na razie wam wszystkim.
Ty, Iwan.